Do Centrum Konserwacji Wraków Statków w Tczewie trafił Delfin II, podwodny statek przeznaczony do badań głębinowych. Podwodną perełkę czeka teraz szczegółowy proces konserwacji, tak by wkrótce mógł cieszyć oko zwiedzających.
Zbudował go w 1973 roku Antoni Dębski, z zawodu mechanik okrętowy, nurek i twórca batynautyki w Polsce. Pojazd był holowany. Tam była próba jakiegoś własnego napędu, ale zakończyła się niepowodzeniem. Przeznaczony był dla dwóch osób, dla pilota i dla obserwatora. Korzystając z zapasu powietrza w dwóch butlach przemysłowych o 50 litrów i ciśnieniu roboczym 150 atmosfer, pozwalało na przebywanie pod wodą do 10 godzin. Delfin II podczas obserwacji sieci pływał na głębokości od 100 do 140 metrów. Prawdopodobnie mógł się zanurzyć maksymalnie do 200 metrów głębokości. Położenie pojazdu pod wodą regulowały dwie pary sterów poziomych i jeden ster pionowy z tyłu. Do pojazdu na powierzchni wody wchodziło się przez właz górny, natomiast z dołu jest właz awaryjny, przez który załoga mogła w razie potrzeby opuścić po wyrównaniu ciśnienia wewnątrz do ciśnienia hydrostatycznego.
Nasza pracownia, już wielu z Państwa miało okazję zobaczyć nasze działania, jest przede wszystkim nastawiona na rzeczy pozyskane podczas badań archeologicznych. Ale jak widzą Państwo, zajmujemy się bardzo szerokim spektrum i za mną obiekt, który za chwileczkę zaczniemy konserwować, zupełnie innego typu, czyli rzecz, która nie była setki lat pod wodą. Zdecydowanie obiekt techniczny, który będzie podlegał zupełnie innym sposobom konserwacji niż te rzeczy archeologiczne. Tak jak Państwo widzą, on jest bardzo mocno zabrudzony, więc pierwszy etap to będzie porządne wymycie tego delfina, po to również, żeby stwierdzić dokładnie, jaki jest stan jego zachowania. Ja bardzo się cieszę po pierwszej takiej analizie, po pierwszym oglądzie. Baliśmy się, że same blachy są dużo bardziej przerdzewiałe. Jest w dobrym stanie. Zaczynamy od umycia, dokładnego umycia. Następnie będzie to etap na pewno piaskowania. Nie, oczywiście będzie robiona dokumentacja na każdym etapie, więc wrócimy do tych kolorów, które Państwo widzą. Będzie on pokryty farbami odpornymi, również na warunki atmosferyczne. Jego pierwszym miejscem ekspozycji będzie wystawa na Ołowiance, ale nie wiemy, jak będzie eksponowany w kolejnych latach, więc będzie tak zabezpieczony, żeby mógł również być pokazywany w sposób skansenowy.
Ten obiekt jest absolutnym unikatem, wyjątkowym zabytkiem techniki.
Polska myśl techniczna, no, która spowodowała, że tego typu batyskafy do testowych badań na morzach i oceanach były w ogóle używane przez polskich naukowców. Morski Instytut Rybacki tutaj przewodził właśnie po II wojnie światowej w badaniach morza i tenże batyskaf służył właśnie dwóm naukowcom docelowo do tego, żeby obserwować, jak w toni morza czy oceanu zachowują się sieci, zachowują się ławice ryb, więc tego typu badania były bardzo ważne i tenże właśnie pojazd temu służył, czyli właśnie zabytek oceanotechniki, a mamy w muzeum dział właśnie oceanografii i budujemy tą kolekcję, próbujemy tego typu perełki znaleźć. Niewiele ich przetrwało, no i to jest dla nas ogromna satysfakcja, że udało nam się z rąk prywatnych pozyskać tego typu obiekt. Już w przyszłym roku na takiej przekrojowej wystawie o badaniach morza, no będzie to taka nasza wisienka na torcie i będziemy mogli się pochwalić, czym zakończy się ten proces konserwacji.
Centrum Konserwacji Wraków Statków w Tczewie działa od 2016 roku i stanowi oddział Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku. Placówka składa się z dwóch głównych części: wyposażonej w nowoczesny sprzęt pracowni konserwatorskiej oraz magazynu studyjnego służącego do ekspozycji zgromadzonych zabytków dla zwiedzających. CKWS zaprasza wszystkich chętnych, którzy chcą podejrzeć morski świat.